Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na czytanie Pozytywna zmiana. Sprawdzimy, jaka zmiana idzie do Waszego życia. Oczywiście pozytywna zmiana. Trzy grupy. Wybierajcie, kochani. Pierwsza, druga, trzecia. Tak jak z Wami rezonuje. Grupa pierwsza. Karty. Grupa druga. Pozytywna zmiana w Waszym życiu. I grupa trzecia. I grupa trzecia. Pozytywna zmiana. Trzecia. Druga. I pierwsza. I zaczynamy. Grupa pierwsza, kamyk przy świecy. Trochę magii. Główna energia tej pozytywnej zmiany. Zobaczymy, co tarot. Jaka rada? I sprawdzimy przesłanie od aniołów dzisiaj. Ktoś, kto był niedostępny, coś, co było dla Was niedostępne, pozytywna zmiana. Teraz będzie dostępne, dosłownie. Ktoś, kto, coś, co było opóźnione też. Niedostępne lub opóźnione, czyli coś się opóźniało, na coś czekaliście, albo ktoś z czymś zwlekał lub Wy z czymś zwlekaliście, to teraz ta zmiana będzie taka właśnie, że będziecie na coś gotowi, albo ktoś będzie na coś gotowy, ktoś się prze-, przestanie przed Wami bronić, być niedostępny, albo jakaś sytuacja, jakaś instytucja, dostaniecie pismo, że okej, dostajesz zgodę, dostajesz kredyt, możesz budować dom, jest działka, nie wiem, na wakacje, czy, czy może szef da Wam urlop. Taka pozytywna zmiana. Super, no. Coś, co było trudne, co było zablokowane, teraz po prostu odchodzi. Też tutaj jest Saturn, czyli to może być też taka energia, że gdzieś poczuliście się przez to, że ktoś był zablokowany albo niedostępny dla Was, lub Wy też się blokowaliście, bo, bo czuliście się w jakiś sposób odtrąceni, może to dla niektórych z Was, tak, tak na, w nawiasie mówiąc, tak też może być, ale taka pozytywna zmiana, bardzo dobrze. Zobaczymy, co tarot.
Jest dziesiątka buław, siódemka mieczy, siódemka pentakli, as mieczy, trzy miecze. I mocno się tutaj pokazuje, słuchajcie, energia, gdzie ktoś tak jakby mm, brał was na czas. O. Czyli y, będę niedostępny lub niedostępna, lub jakaś instytucja, to może, ym, może bardziej docenisz mnie w swoim życiu, lub bardziej pokażesz, że ci zależy, lub to ty się może odezwiesz, lub może to ty coś zrobisz, może zaproponujesz mi jakieś pieniądze, chociaż to może nie, dla nikogo z was nie było. Ale ktoś po prostu albo grał na czas, ale bardziej tak czuję, że brał was na czas, czyli chciał wam pokazać, że, że jak, jak wasze życie wygląda bez tej osoby lub wy. Być może to jest tak, że to rezonuje z wami. No i tak, jeżeli to wy robiliście, to tak zdajecie sobie z tego sprawę, że a jednak to było takie niepotrzebne, albo w tym sensie potrzebne, że, że uświadomiłam sobie pewne rzeczy. Ale ja tutaj bardziej czuję, że ta pozytywna zmiana idzie taka, że ten ktoś po prostu um, uświadomił sobie, że, że okej, dobrze, no, zagrałem w ten sposób, lub jakaś instytucja, albo szef, nie wiem, może przeciągał wam pozwolenie na urlop na przykład i teraz y, jest ten as mieczy, trójka mieczy, że tak jakby nie osiągnął y, w ten sposób nic, poza tym, że wy się na przykład odsunęliście. O. I tak ten ktoś y, zamiar miał inny y, i tak sobie to wymyślił, a, y, a wyszło z tego coś innego. No i teraz, y, teraz po prostu ten przychodzi ktoś, właśnie ten szef, albo jakiś partner, znaczy jakiś, albo partner, albo koleżanka, albo przyjaciółka i mówi, dobrze, zróbmy to. Już będzie dla was dostępny. To jest ta zmiana, czyli ktoś y, biorąc was na czas, y, tak jakby uzyskał tyle, że y, sam siebie zranił, bo wy się odsunęliście, czyli jest ta siódemka mieczy, dziesiątka buław, czyli po prostu chciał być sprytny, a uzyskał, ta osoba uzyskała tyle, że tylko, że czekając na wasz ruch, ruch albo na wasze takie właśnie pokazanie i że ojej, jak tęsknię, albo szefie, to pro, bardzo proszę, daj mi ten urlop, no to i się nie doczekał, tak to wygląda, no to po prostu tylko sam się zmęczył tym wszystkim i te emocje były dla niego niepotrzebne. As mieczy, trójka mieczy. Tak jakby po prostu jest mocno pokazane, że sama ta osoba siebie zraniła. Jeżeli chodziłoby o instytucję, no to tak jak, trudno powiedzieć, że instytucja sama się zraniła, ale y, być może wy na przykład, jeżeli to chodziło o jakąś działkę, czy jakiś kredyt, czy coś, to moglibyście powiedzieć, za długo to trwało, dziękuję. I w tym momencie y, bank na przykład mógłby mieć na was, z was korzyść, bo spłacalibyście raty, to, to nie będzie miał klienta. O, może coś w ten sposób. Taka pozytywna zmiana, że po prostu y, że przychodzi ktoś, dla was to jest, to jest, dla was, dla was to jest dobre, a ta osoba po prostu przychodzi może z takim nawet uśmiechem, że a widzisz, chciałem tak, a wyszło, wyszło całkiem inaczej, że tylko sam, ciebie, sam siebie pokrzywdziłem, więc teraz jestem dostępny. Jaka rada?
Król mieczy i kochankowie. No dosłownie, to jest ktoś, kto się chciał odciąć od pasji. Wy macie pasję z kimś. Nie wiem, może na przykład z tym szefem mieliście tak, że po prostu lubił was. Albo wy lubiliście szefa. Dobrze wam się pracowało. I chciał, y, chciał po prostu pokazać król mieczy, kto tu rządzi, albo w jaki sposób się odciąć. Być może też zablokować. Może, może ta osoba miała swoje własne powody, że tak zrobiła. Ale chciała to zrobić, ale, ym, ale od takiej pasji, od ludzi, którzy się lubią, którzy mają wspólne zainteresowania, po prostu y, się nie da. No. Tak to wygląda. Więc teraz jest ta osoba dostępna. Będzie dostępna. To jest pozytywna zmiana, która idzie. No i dosłownie to jest taka energia, że ktoś po prostu przychodzi, albo ktoś, albo właśnie jakaś instytucja, albo coś i mówi, dobrze, to zróbmy coś razem, Paź Pentakli. Taka propozycja wyjdzie i zostawmy już ten czas, kiedy ja się tak blokowałem, za sobą. Co aniołki? Archanioł Michał. Przepięknie. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że powinieneś zwrócić się do Archanioła Michała z prośbą o pomoc, ochronę i siłę. Archanioł Michał doda ci sił w rozwiązywaniu problemów. Poproś go więc, by przeciął swoim mieczem wszelkie emocjonalne więzi łączące cię z innymi ludźmi. Nierozwiązy- nierozwiązywalnymi sytuacjami, przepraszam, lub też ze wspomnieniami. Następnie poproś go, by napełnił cię miłością i siłą. Archanioł Michał osłoni cię przed destruktywnym wpływem myśli, emocji i działania innych osób. Działa za pośrednictwem niebieskiego promienia, dając ludziom siłę i odwagę. Poproś go o pomoc, wyobrażając sobie, że jesteś ubrany w ciemno-niebieski, szczelnie otulający cię płaszcz. Dzięki temu Archanioł Michał weźmie cię w obronę. Jest panem wszystkich aniołów, wielkim i potężnym wojownikiem. Opromieniony jego blaskiem będziesz się czuć pewnie, uwierzysz w siebie oraz zyskasz więcej energii i siły. Afirmacja: jestem silny, gdyż chroni mnie Archanioł Michał. Jesteście szczęściarzami, że chroni was Archanioł Michał. Naprawdę. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę drugą. Grupa druga. Witam Was. Kamyk, też przy świecy. Będzie magia. Sprawdzimy główną energię pozytywnej zmiany, która do Was idzie. Rada. I przesłanie od aniołów. Dzisiaj tak poczułam, że aniołki chcą bardzo coś powiedzieć Wam. Przebaczenie, pozytywna zmiana. Macie ochotę y, y, przebaczyć komuś lub ktoś chce przebaczyć Wam. Może nie tyle ochotę. Y, chcecie przebaczyć komuś, chcecie y, poprosić o wybaczenie lub ktoś chce poprosić o wybaczenie. Jakąś sytuację chcecie zostawić za sobą.
Macie na to ochotę. O, w tym sensie jest ta ochota. Macie ochotę to zrobić, zakończyć coś, co jest trudne, coś, co było trudne. Ja pytam w tym rozkładzie o pozytywną zmianę, czyli to idzie ten czas przebaczenia i, i pojednania, bo za tym idzie pojednanie, czyli jakaś trudna sytuacja na przykład z jakąś grupą osób lub z kimś konkretnym była, to ym, teraz następuje ta zmiana, że y, chcecie się pogodzić. Mhm. Ten okres, y, dosłownie się to pokazuje, jeżeli y, macie taką sytuację, że z kimś się na przykład po prostu nie odzywacie już jakiś czas, dłuższy czas, czyli to jest takie karanie ciszą, ktoś was karze ciszą lub wy karzecie kogoś ciszą, to ta zmiana będzie taka, że ten okres się po prostu skończy, zakończy się ten czas. Mhm. Bo tutaj się pokazuje dla, właśnie dla grupy drugiej, to jest taka mm, sytuacja, która trwa już długo. Jest kotwica, długo już trwa, czyli te dwie strony, gdzieś na przykład czasami przychodzi taka myśl, ach, to już się tak na przykład, nie wiem, lata czy miesiące już ciągnie, a fajnie by było się z nią spotkać, porozmawiać, zapytać się, co u niej. Więc naprawdę długo, karanie ciszą i, i takie mm, chęć przebaczenia, ale ktoś tą rękę musi wyciągnąć. Więc jest, słuchajcie, taka energia, że jak ta zmiana przychodzi, bo przychodzi, czyli ten czas się kończy, to będziecie, będziecie się z tego cieszyć wzajemnie, czyli poczujecie taką ulgę, radość z tego, że możecie się zobaczyć, że porozmawiać, że macie ten czas za sobą. Jest ósemka denarów, czwórka kielichów, rycerz buław, piątka mieczy, paź buław. Tutaj y, może nawet było tak, y, słuchajcie, że ktoś z Was już tą rękę pierwszy raz wyciągnął. Że już była jakaś, y, jakaś chęć pojednania, czyli tak jedna, oso- jedna strona y, jest ósemka denarów, czyli być może współpracowaliście, razem pracowaliście albo cokolwiek robiliście, po prostu działo się. Coś, jakaś, y, jakaś sytuacja taka była żywa, jak najbardziej. I później coś widocznie się zadziało pomiędzy wami, jakaś, y, jakiś konflikt, jakiś chaos, coś się wdało i ktoś oczekiwał na przeprosiny. I ta druga osoba nawet przyszła, ale zaraz po tym, powiem wam, pokazuje się, że, ym, że, że się znowu popsuło. I tym bardziej jest piąt, tutaj jest piątka mieczy. Popsuło się na tyle, że dwie strony się odsunęły od siebie. Piątka mieczy to jest energia, gdzie, no, gdzie nie ma wygranych. Jest ta walka, ale nie ma wygranych, czyli każdy się czuje pokonany. No i zaraz po tym tak wyszło. Jest paź buław, czyli teraz tak jakby y, owszem, zacznijmy jeszcze raz od początku, ale już y, tak bardziej delikatnie.
Sąd ostateczny i, i księżyc, y, i paź denarów. Y, to powiem Wam, że tu się mocno pokazuje tak, że ym, to będzie takie pojednanie, bo tak jak dwie strony właśnie w tym utknęły, że y, zostawmy to, co było. Dosłownie. Zostawmy to, co było. Nie roztrząsajmy tego, nie mówmy już o tym, y, tylko w ten sposób może nam się to udać. To jest ta zmiana, że po prostu podajmy sobie ręce i przeszłość zostawmy, sąd ostateczny, zamknijmy to całkowicie. Księżyc, czyli y, tak jakby zostawiacie to po prostu w domyśle. Może, może przyjdzie za jakiś czas y, dobry, bardziej właściwy czas na pytanie i odpowiedzi. Teraz nie, teraz jest, zamykamy tą przeszłość, czyli zostawiamy te domysły, ten księżyc nadal jest i paź denarów. Wychodzi mm, taka chęć zaproponowania, słuchaj, spotkajmy się, porozmawiajmy, zacznijmy jeszcze raz. Piątka kielichów i księżyc, słuchajcie, no to tak jakby się pokazuje, że mm, te żale w was są, ale może faktycznie przyjdzie czas lepszy na to, wieża. No teraz, teraz jakby się pokazuje tak, że jeżeli teraz zaczęlibyście roztrząsać te, te żale, kto ma większy żal i kto ma o co do, ko-, do kogo, jest wieża. Mogłoby się to rozsypać po raz kolejny. Więc tutaj na razie jest, rozmawiając ze sobą, zróbcie tak, że oczywiście zrobicie jak uważacie, ale tak karty pokazują. Zostawmy to, przyjdzie, przyjdzie lepszy czas, a ym, idźmy tak jakby po prostu dalej, jakby tego nie było. Jest piątka kielichów i wieża. Nie jesteście tak jakby jeszcze gotowi na to, żeby rozmawiać o tym, co kogo zabolało. Kochankowie. A tak to y, odnajdziecie właśnie tą pasję, która była w was. Czyli tą radość z tego, że jesteście. Tak się pokazuje, słuchajcie, taka historia. I to może być y, przyjacielska, to może być w rodzinie, z grupą osób, współpracowników, y, romantyczna historia. Tak jak z wami rezonuje, tak jak czujecie, z kim macie taką historię, że mm, właśnie to już sytuacja, która długo trwa. Była próba, ale potem się jakby jeszcze bardziej pogorszyło, a teraz jest y, taka chęć zobaczenia się właśnie, chęć, chęć pobycia razem i a ten czas na, na nam powiedzenie o tym, co kogo boli nadal lub zabolało, będzie później. Jaka rada? Piątka buław i szóstka mieczy. Nie, nie chcecie się kłócić i dlatego tu się pokazało, że, y, że ten czas przyjdzie później, bo nie chcecie się kłócić, chcecie tak jakby zakopać ten topór wojenny całkowicie.
Totalnie zostawić to po prostu i, i do tego już nie wracać. Macie ochotę to zrobić wzajemnie. Co aniołki chcą Wam powiedzieć? Poddanie się. Ilekroć sprzeciwiasz się czemuś w Twoim życiu, owo coś uparcie w nim trwa. Poproś anioły o pomoc w pozbyciu się sprzeciwu Twojego ego, wewnętrznych konfliktów, walki, schematów myślowych i rutyny, by Twoje życie wypełniło się prawdą i radością. Poddając się przewodnictwu swojego wyższego ja, zyskujesz całą energię, którą trwoniłeś do tej pory na sprzeciw. Otrzymujesz duchową nagrodę w postaci witalności, wewnętrznego pokoju, harmonii i przede wszystkim miłości. Daj się zatem ponieść nurtowi życia, odpręż się i dostrój do wibracji. Polegaj na swojej intuicji, wiedząc, że anioły zawsze będą Cię wspierać. Afirmacja poddaje się nurtowi życia. Czyli y, oczywiście tak jak to y, czujecie z tą kartą, tak y, to, to bierzcie, ale ja to bym powiedziała, że tutaj chodzi o to, że utknęliście w tym razem, ale chcecie załagodzić tą sytuację, więc y, y, tak naprawdę w głębi jedna strona i druga strona tego chce, więc y, nie ma co, nie ma co z tym walczyć. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę trzecią. Grupa trzecia, witam. Pozytywna zmiana, która nadchodzi do Waszego życia. Też przy świecy. Też niech będzie magia. Sprawdzimy główną energię. Zobaczymy, co tarot. Jaka pozytywna zmiana idzie. Rada. Przesłanie. Hmm. Pozytywna zmiana to jest taka, że możecie być teraz w żeńskiej energii. Może wcześniej nie byłyście lub nie byliście też. Albo z jakiegoś powodu nie, nie mogłyście po prostu być w żeńskiej energii, a teraz ta zmiana jest taka, że, że możecie, że możecie y, pozwolić na przykład dać się uwodzić lub być y, kobietą lub też facetem, tak może być też, może potrzebujecie tej żeńskiej energii, pokazać na przykład, że mam troszkę słabszy czas, że potrzebuję opieki, potrzebuję atencji, potrzebuję tego, żeby mnie ktoś wysłuchał, żeby mnie ktoś zauważył, potrzebuję być w żeńskiej energii. Kogoś, kto się tak mną zaopiekuje. Słońce, potrzebujecie tego i dostaniecie, bo to jest ta pozytywna zmiana. Możecie być w takiej energii.
Bardzo specyficznie dla grupy trzeciej, także całe szczęście, że są trzy grupy, bo jeżeli się tutaj nie odnajdujecie, to jeszcze są dwie. A może tutaj jakaś informacja mimo wszystko będzie dla Was. Mówię tak, bo po prostu mocno się pokazuje specyficzna y, y, sytuacja dla kogoś, kto był w romansie, w ukrytej relacji. Y, w sytuacji takiej, gdzie, y, gdzie po prostu był zmuszony, bo taki był Wasz wybór, bo to nigdy nie jest mus, tylko wybór, y, ukrywać po prostu w sekrecie tą pasję, tą znajomość. To nawet może nie chodzić o relacje, może jest tak, że nie wiem, uwielbiacie grać na, na skrzypcach, a nikt w waszej rodzinie na przykład tego nie toleruje, albo wśród przyjaciół i to była wasza pasja, jest wasza pasja i ukrywaliście to przed znajomymi lub nie wiem, chcieliście na przykład nauczyć się grać na pianinie i też ukrywaliście to, bo chcieliście zrobić niespodziankę, cokolwiek. Może być relacyjnie, ale nie musi. Szóstka różdżek i teraz jest, słuchajcie, czas, kiedy, mm, kiedy jesteście od tego wolni. Dosłownie. Wolni od tego, że musicie się ukrywać. Szóstka różdżek, dziewiątka pentakli. Jestem wolna, nie muszę się już ukrywać. Nie muszę, jeżeli chcę grać na skrzypcach, to po prostu mówię. Jeżeli mam jakąś pasję, która jest, nie jest taka powszechnie uzna, uzna, uznawana, cokolwiek, to po prostu teraz jestem, jesteście od tego wolni. To jest ta zmiana. Możecie śmiało powiedzieć, tak, lubię to robić. Tak, lubię mieć różowe włosy, kolczyki gdzieś tam, gdziekolwiek, tatuaż chcę sobie zrobić. I właśnie sobie zrobiłam i teraz nawet jeżeli o tatuaż, po prostu zobaczcie, mam, chciałam, zrobiłam. Jesteście od, te, od tej sytuacji, jesteście wolni. I przychodzi ktoś, rycerz kielichów, kto poznaje was już właśnie jako te osoby, które są wolne od tego ukrywania się. I wy możecie być takiej żeńskiej energii, czyli właśnie zobacz, jestem, właśnie taka jestem. I jest rycerz kielichów, czyli to jest ktoś, kto was uwodzi, ale ta osoba poznaje was już jako te osoby wolne. Duża zmiana. Pozytywna? Jak najbardziej, ale duża zmiana. Super. Tutaj tak już zajrzałam głębiej, głębiej, bo mnie to tak zainteresowało. I słuchajcie, pokazuje się, że jak najbardziej znajomość z tym człowiekiem będzie miała potencjał, ale nie obędzie się bez przeszkód. Jest dosłownie jest taka, taka energia. I nie tyle, że te przeszkody są od tego człowieka pochodzą, ani od was, tylko tak jakby jest ktoś, kto wam ym, Będzie chciał tak podciąć nóżki. No. Trochę wam y, tak przeszkodzić, żeby ta droga nie była taka, taka prosta, taka łatwa. No, jest ta siódemka mieczy, czyli ktoś będzie próbował tak jakby zagrać tak od innej strony. Potem jest trójka pentakli. Wy nadal będziecie próbować właśnie tutaj stworzyć coś nowego z tym człowiekiem. I dziewiątka mieczy, ale znowu jest ta energia, czyli ktoś tak jakby po prostu z boku będzie wam właśnie podcinał skrzydła, podcinał, no. I paź mieczy, ale się znowu nie dajecie i dosłownie jest tak, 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 jest paź mieczy. Wprowadzacie tą nową energię do swojego życia, czyli do, do waszych, do ciebie wolnego, do, po prostu, do was wolnych przychodzi ktoś, kto was takich poznaje, ale mm, tutaj jest ktoś, kto wam tak jeszcze na przykład będzie mówił, a daj spokój, co ty chcesz zrobić, nie? Czy te skrzypce, czy tatuaż, czy jakaś, jakaś relacja. Myślisz, że jesteś już tak całkiem wolna? Nie do końca. O. Będzie wam tak ktoś właśnie chciał poprzeszkadzać, ale wygląda na to, że się nie dacie, że przewalczycie to. Mhm. Że pójdziecie tą drogą y, z radością. Król Pentakli, że się uda, no po prostu naprawdę, no słuchajcie, super energia. Że będziecie mogły, mogli się tak osadzać w tej energii żeńskiej, być po prostu mm, kimś, kto jest y, w tak jakby też y, na nowym etapie swojego życia. Pięknie to wygląda, naprawdę. As różdżek, nowa pasja. Nowa pasja przychodzi do was, do takich, do wolnych ludzi, od tego ukrywania się. To mogło już trwać jakiś czas. Czwórka pentakli, trójka różdżek. Mogło być trwać już jakiś czas. Piękne, słuchajcie, czytanie. Jaka rada? Czas na miłość. Czas na miłość, no. Taką, że możecie trzymać się za ręce po prostu cały czas. Czas jest na taką miłość. Ale jest ta wieża, jest piątka pentakli, czyli tak jakby po prostu, no ja bym powiedziała, nie dajcie się, bo tutaj ktoś wam będzie bardzo usilnie chciał pokazać, albo właśnie podciąć te skrzydła, albo pokazać, że nie do końca jest, jesteś taka wolna czy wolny, jak ci się wydaje. No, czyli po prostu będą te momenty takie, że coś tam się jeszcze musi rozpaść, ale wy jesteście już, to jest taka energia, słuchajcie, jakbyście wy tak właśnie szły, szli do góry, w takiej długiej szacie, a ktoś tak jeszcze z tyłu ciągnął was, żeby tak, żebyście tam nie poszły, dosłownie. No, czyli tak jeszcze może być, ale rada, czas na miłość. Jakie przesłanie? Kreatywność. Anioły radzą, byś odkrył swój twórczy potencjał.
Kreatywność to energia przygody i zmiany. Może stanowić zapowiedź nowej idei, inspiracja do, inspiracji do napisania książki, zrealizowania artystycznej wizji czy nowego projektu. Daj się ponieść wyobraźni. Jeśli nie wiesz, jak ukierunkować tę siłę, możesz czuć się zaniepokojony lub zniechęcony. Poproś zatem swojego anioła, aby pomógł ci skierować twoją twórczą energię na rzeczy naprawdę tego warte. Anielska mądrość przypomina ci, że jesteś współtwórcą w boskim ciele two- dziele tworzenia. Korzystaj ze swojej mocy z rozwagą i radością. Afirmacja: cieszę się moimi siłami twórczymi i wykorzystuję je dla najwyższego dobra. To może faktycznie trafiłam, słuchajcie, że tam ktoś z Was y, coś tworzy. Jeżeli tak, to napiszcie. Kochani, amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie. Jeżeli ktoś ma y, ochotę na czytanie prywatne, na kontakt ze mną, porozmawiać, cokolwiek, piszcie, będziemy, y, będziemy rozmawiać, będziemy robić czytanka. Dziękuję bardzo za wszystkie komentarze, za lajki, za suby. Bardzo mi to pomaga, więc jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna, że jesteście razem ze mną. Trzymam za Was kciuki. Pozytywne zmiany idą, naprawdę będą pozytywne. Więc co, no po prostu bądźcie na nie gotowi. Wszystkiego dobrego.